Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie. Epicki przegląd numer pięć. Dzisiaj ogramy grę Jotun. Jotun Valhalla Edition. Gra dostępna na Epiku, jak wszystkie inne z epickiego przeglądu za darmo. Udostępniona w ten czwartek. Valhalla Edition, słuchajcie, w grę żadną nie graliśmy, ale po edycji wnoszę, że to coś z nordyckiej mitologii. Valhalla to takie niebo, tylko w mitologii nordyckiej dla ichniejszych wojowników. Jak widzicie, gra w języku polskie, polskim. W ustawieniach wszystko to, co potrzeba. No nic, dobra, zaczynamy. Zobaczymy.
Ég man eftir hljóðinu þegar viðurinn splundraðist, ýlfrinu í vindinum og ölduskellunum í andliti mínu. Húð mín fraus úr kulda sem var ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað og skipið okkar sökk. Í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálfgegnsætt net ránar við mér. Ég var dregin dýpra og dýpra í átt að gyðju sjávarins. Dauðinn var kominn til að sækja mig. Baráttuvilji sálar minnar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í bráð sína. Myrkrið kom, en þegar ég vaknaði var ég ekki í höll þangs og beina, heldur í kyrrð og þögn.
Już słyszeliśmy, że lektor chyba z oryginalny nordycki język, słuchajcie. Klimat już jest. No, kreska bardzo fajna. Taki trochę komiks. I jesteśmy kobietą. A z tego co wiem, w mitologii nordyckiej to nie było chyba wojowniczek kobiet, nie? Byli wojownicy, a kobiety to były walkirie. Czyżbyśmy byli walkirią? Ale mogę się oczywiście mylić. Dobra, słuchajcie, biegniemy. Tajemniczy początek. Nie no. Kreska jest świetna, słuchajcie. Naprawdę. Bardzo ładnie to wygląda. Ciekawe jak z soczystością walki.
Yggdrasil, tenging hinna nýju heima, gullfallegur.
Z tego co pamiętam, to to wielkie drzewo, które gałęzie się nad właśnie te wszystkie światy mitologii nordyckiej rozgałęziają. O, spacją mamy dash, a W A S D biegamy. Prawym jest jakiś zwykły atak, atak. Lewym, przepraszam. A prawym? A prawym raz wcisnę, nawet nie trzymam, jakieś mega łupnięcie. A ten ślad zostanie na zawsze?
Nie, no, byłoby niemożliwe, nie? Jak myślicie? Dobra, <laughs> nie będziemy się tym teraz zajmować. Szukamy skrzyneczek, nie? Czy tam, czego można tu znaleźć? Jaskinia. Musimy tam wejść? Musimy wejść do jaskini. A, czyli przechodzimy przez jaskinię, ale widzimy cień wojowniczki. W sumie nie wiemy, kim my jesteśmy. To wszystko, tak kojarzę wszystkie te nazwy. To są wszystko no, jakby nazwy własne z mitologii nordyckiej.
Í hverju borði þarf að finna eina rún. Þegar hún hefur verið fundin ræður þú hvort þú heldur áfram að kanna svæðið eða snýrð aftur í Ginnungagap.
Słuchajcie, ja osobiście lubię takie gry, które poza tym, że gramy, to jeszcze się czegoś uczymy. Włącz, włącz pauzę. Escape'em? Chyba tak, co? To była pauza? Nie. Chyba nie. Nie wiem. Gdzie my jesteśmy teraz? Nie wiemy, gdzie jesteśmy. Chwilę zobaczymy, czy tak jest pauza. Nie wiemy, czy tak jest pauza. Załóżmy, że tak. My tędy przyszliśmy, nie? Tak. Muszę iść gdzieś tu. Do góry czy na dół? I tak jak nam powiedział ten tajemniczy głos, to pewnie jak coś znajdziemy, to możemy skończyć etap. Albo dalej przeszukiwać pewnie jakieś znajdźki czy coś. To mam to porąbać, to drzewo? Mam porąbać drzewo, dobra. Jakiś korzeń drzewa. No jest interaktywne, więc zakładam. No bo łupniemy w to. Wystarczyło raz łupnąć. Odrasta, słuchajcie. Fajnie. Dobra, to już widzę, że jest interaktywne. Inaczej jest namalowane, nie? Raz wystarczy łupnąć. Teraz słuchajcie, żebyśmy... Dobra, no nie będziemy się dzisiaj skupiać na znajdźkach. Tu widzę, że jest ścieżka. Czyli ja się nie będę na znajdźkach skupiał. Kogo ja oszukuję? Chodź tu, potworze. Te grzyby trują wszystko. Są grzyby, nie? Purchawki. Kontynuując wątek poprzedni, to lubię, jak gry jeszcze uczą. Poza tym, ej, tu jesteśmy otruci. A tu się leczymy, nie? Tak? Nie, ale tu nas nie truje. Dobra. Jakiś koleś. Co to było? Chciałbym powalczyć z kimś, tylko z kimś słabszym na początku. Dobra, słuchajcie. Cały czas idziemy. Ścieżka dźwiękowa na razie spokojnie przygrywa. Zobaczymy, jak będzie jakaś akcja, walka czy tego, coś tego typu. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. To będzie takie szukanie. Oby nie było takich szukań ścieżek, których ja nie lubię, słuchajcie. Czy tu na przykład w lewo gdzieś możemy iść? I teraz lisz ściany.
Oby tak to nie wyglądało. No dobra, na razie idziemy. Uuu. Uuu. Głowa Odyna. Nie wiem. Możemy to walnąć? Nie, a ten krzak się rusza. Ej, chłopie, sorry, nie chciałem.
Hinn helgi Mímisbrunnur, þar sem ég fórnaði auga mínu, mun endurnýja bæði líf þitt og krafta.
Dobra, czyli tutaj regenerujemy sobie życie. Ciekawe, czy to są te checkpointy. No chodź, koleś, będziesz już walczył ze mną teraz? Co się dzieje? A to nie koleś, to chyba ja jestem w ogóle, co? No nie wiem. Dobra, słuchajcie, kamera się oddaliła i mamy kilka ścieżek. To idziemy ścieżką do góry.
Á þennan stein hafa verið rist nöfn þeirra sem börðust í nafni Thunder Lotus ættbálksins.
Błyskawiczny lotus. Dobra, chciałbym wam jakąś akcję pokazać. <laughs> Poza tym, że bardzo fajna jest ta kreska i to wszystko fajnie wygląda. Tu problem z perspektywą już, już, już może być, bo tu niby można zejść na dół, ale nie można zejść na dół. Dobra, może rozwalić te kamienie? O chwilę, coś się dzieje, tak? Czy mi się wydaje? Wydawało mi się. Dobra, no ale... Czyżby to była tylko ścieżka tutaj? No nic, idziemy. Jakiejś akcji szukam, słuchajcie. Dobra, tu chyba nic nie będzie też, tak wygląda. U góry też nie, dobra, nie bądźmy tu. Ciekawe, czy to jest, czy to są kredyty, czyli jakby spis twórców gry. Jestem ciekawy. Jak tak, to umiejscowione w grze, słuchajcie, szacun, mega pomysł. I tak tego nikt nigdy, albo większość, większość osób nie ogląda na końcu, a tutaj? No dobra, idźmy. Możemy te purchawki rozwalić? Nie możemy, zaraz zginiemy w ogóle. Czy one nam tylko coś robią jak tak, chyba jak, jak pylą. Co to jest? Myślałem, że jakiś przeciwnik. Co to jest, słuchajcie? Ja zapalam te kamienie? Co, co tu się dzieje? Próbuję zrozumieć. Jak widzicie, nic nie jest wyjaśnione. Idę przy tych purchawkach. One się uruchamiają. Te grzyby też nic nie robią. O, znowu gdzieś jesteśmy, słuchajcie.
Nie mam upnąć w ten kamień? Nie, coś się dzieje, słuchajcie. O Jezus, co się wydarzyło?
Mér hlotnast heilun goðanna.
Boskie uzdrowienie.
Heill sé þér Frigg, drottning Ásgarðs, gyðja fæðingar og visku.
Myślałem, że jak narodzin to i płodności, a nie mądrości. No dobra. O, mamy ten jabłko z Zedenu. Połączone dwie religie.
Á ferðum þínum mun Iðunn, verndari gullnu eplanna og eilífrar æsku, aðstoða þig. Finndu ávexti hennar til að lengja líf þitt.
Dobra, wszystko fajnie, ale poproszę chociaż minimum akcji. Chyba że to jest taka chodzona przygodówka fabularna, no ale nie nosił, nie tachałbym topora większego od siebie. Prawda? Co mnie zdzieliło? Czy widzę, co mnie zdzieliło, ale... O! O! Korzenie będziemy walić? To jakieś ciernie są, nie korzenie, nie? Dobra, słuchajcie, rozcinamy te ciernie. No odejdź, cierniu! No. Tu byliśmy? Nie.
Máttur dísanna ætti að rjúfa innsigli grafhaugsins.
Moc Dish zniszczy pieczęć Kurhanu. Cokolwiek do mnie mówisz. Ale ten dubbing jest, jest fajny, słuchajcie. Fajnie. Fajnie. Mam wrażenie w ogóle, że ostatnimi czasy gry, jeżeli o to chodzi, o myślenie o dubbingu, przestrzyga, przestrzygają już filmy i to już o, o kilka długości. Ile razy się ogląda takie bzdurki hollywoodzkie, nie tylko gdzie, nie wiem, gdzieś w Azji czy coś, wszyscy nagle po angielsku gadają, czy tam po amerykańsku. Bzdura taka, że się w głowie nie mieści. Ale cały świat gada po, po angielsku. A najpopularniejszym językiem na świecie jest mandaryński. Co piąta osoba mówi w tym języku. Ilościowo, wcale nie angielski. Nie wiem, słuchajcie, próbuję rozkminić, co tu, tu te ciernie wyrastają, to ja nie wiem, czy ja mogę tu iść, czy... Nie, naprawdę, gra jest... Ej, tu byliśmy, tak? To jest początek? Chyba... Nie, nie wiem. Już nie wiem teraz. Jest... A, poczekajcie, bo jest niby ta mapa, nie? Jest niby ta mapa. I teraz... Co ona mi mówi? Nic mi nie mówi. Muszę znaleźć jakiś punkt orientacyjny, mogłem wcześniej na nią zerknąć.
Dobra, słuchajcie, tu coś jest, tak?
Goðin ein vita hvað dvelur í þessum haug.
Tak, słuchajcie. A, odkryliśmy już. Coś przeszliśmy dalej, słuchajcie. To był absolutnie zupełny przypadek. Zobaczmy, gdzie my... My jesteśmy tu. Musieliśmy stanąć chyba na te trzy takie łezki, ogniki, coś takiego, nie? Tak mi się wydaje. Nie, no dobra, to mapa jest. To tylko ja jestem nieogarnięty. Się tym nie sugerowałem. Dobra. Wychodzi przeciwnik chyba pierwszy. Lejemy go? Czy z nim gadamy? Chyba z nim nie pogadamy. Chyba musimy go lać. Czemu ten obraz się trzęsie? On tak chodzi? Mocno? Nie. Chodź tu, łupnę cię najpierw z mocnego. A masz! Chodź. Chodź tu. Pięknie. Jeszcze raz. Pięknie. Iś. On się powiększa? Czy mi się wydaje? On się powiększa. Nie wydaje mi się. Chodź tu, bezzębny dziadzie. Ej, uspokój się. Chodź tu, truptaj do mnie. Gdzie on ucieka? Co tu się dzieje, słuchajcie? Koleś się powiększa. Zaraz mnie prawie dziabnął. Jak ja mam użyć tej umiejętności? Q? Tam. E? Mm. F. No, F. O, jesteśmy uleczeni. Możemy lać bezzębnego dziada teraz. Weź, już nie machaj tym. Daj go. Dobra, jesteśmy pomiędzy jego nogami, więc nie mógł nic tam zrobić.
Megi þessi seinni dauði veita þér endanlegan frið.
Dobra, idźmy tutaj. Idźmy, chodźmy. No idź. Dawaj mapę. Dobra, na razie nic mi nam to nie daje chyba. Coś dostaliśmy, słuchajcie, znowu.
Þú hefur fundið rún jarðar, skógarjötunsins sem myndar heild með náttúrunni. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.
Dobra, powrócimy chyba do tej otchłani. Jak zgaduję, że, ta, ta, że tu jest odkrywaj dalej, a tu jest ta otchłań. Tak zgaduję, słuchajcie. Czy tu można byłoby szukać tych rzeczy, ale to nie o to chodzi w tej serii, żebym ja przechodził całą grę za was, tylko żeby wam pokazał, jak to wygląda. Dobra, chodźmy do tej otchłani.
Du, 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 du. To właśnie...
Til að mæta hinum máttugu jötnum þarftu að finna rúnirnar sem eru faldar víðsvegar um ríkin. Sigraðu jötnana og sannaðu þig fyrir goðunum.
Właśnie, Jotunowie, słuchajcie, teraz kojarzę z innej gry, Kingdom of Reckoning. Tam byli Jotunowie. Zaczerpnięte to było z mitologii nordyckiej. To były jakieś wielkie giganty, z tego co, do, co dobrze pamiętam. I to chyba musimy pokonać. I na razie gra wygląda, słuchajcie, już kilka takich gier wyszło. Boże, żadna mi teraz do głowy nie przychodzi. Gdzie chyba walka będzie się skupiać tylko na walce z bossami. Nie będzie żadnych takich mobków mniejszych, tylko będą same, sami bossowie będą. Z kilka gier wyszło. Jedna taka bardzo znana, się spinało się na tych gigantów. Nie pamiętam teraz. Jotunheim, to też coś jest.
Jörð, rún uppskeru, frjósemi og jarðar.
Dobra, otwieraj oko. Dziękuję. Słuchajcie, czy my jesteśmy gdzieś indziej? Słuchajcie, co spróbuj ponownie. Dobra, to chodźmy, już zobaczmy. Chyba jest tylko walka z bossem, co? Masz tu, oko, otwieraj się. O, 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 o. O. No nie wierzę. Co za koleś. Koleś? Nie, to baba. Cycki ma. Masz, babo! Czy trzeba się nauczyć ich ataków? Teraz tak. Tu. Teraz środek. Teraz to na mnie nie widzi, bo jestem pod jej bebechem. Czekajcie. Lewo. Lewo. Środek. No, wiedziałem, że środek, nie? Biegać nie mogę, słuchajcie. O, coś nowego. Jest ogłuszona. O, w to muszę walić. To dużo życia. Dawaj życie. Ciernie są. Dobra, wiem, że to zrobisz. Wiem, że to zrobisz. Teraz zrobisz tu. Dobra, to już wiem. Chodź tu. Masz tu, dawaj kwiatka. Dawaj kwiatka. Ej, co się stało? Czemu mi życie ubywa? Dobra, wiedziałem, że to zrobisz, ale na życie się, na życiu się skupiłem. Co tu się dzieje? Idź stąd, cierniu, przecież cię widzę. Co, pokonaliśmy ją?
Nie powiem, żebym się jakoś wysilił.
Þú hefur áunnið þér hylli goðanna.
Dobra, słuchajcie, wróciliśmy do tej otchłani.
Ég heiti Þóra og ég var fædd til að berjast. Níu stormasömum nóttum eftir fæðingu mína nefndi faðir minn mig eftir þrumuguðinum. Faðir minn var höfðingi þorpsins. Ásamt bróður mínum og áhöfn þeirra sigldi hann um höfin á stærðarinnar langskipi og á vann sér bæði ríkidæmi og vegsæmd.
Drakary to ichniejsze łodzie.
Mér var kennt að berjast á unga aldri. Viska móður minnar, hugrekki föður míns og sögurnar af goðunum veittu mér innblástur til að verða hinn fullkomni bardagamaður. Þegar ég hafði aldur til, gaf faðir minn mér mína ástkæru exi og hleypti mér um borð í langskip sitt.
Dobra, słuchajcie, pokonaliśmy tego bossa i co w związku z tym? Tu nam się pali, że niby tu iść możemy. Dobra, dalej grać nie będę. Chyba tylko, jak widzicie, nie wiem, sześciu, siedmiu bossów. To tak jakby mapy są ogólnie takie małe, słuchajcie, tak to wygląda. No, kreska jest świetna, klimat jest dobry, walka jest bezpłciowa na razie, absolutnie. To nic, co daje satysfakcję. Ona ma na imię Thora, nie muszę wam chyba mówić, czego to jest odpowiednik, nie? Kobieta Thora, facet. Logiczne. Dobra, słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Czy gra wa- warta ogrania na pierwszy rzut oka? Tak, bo, bo jestem ciekawy, co dalej, ale jeżeli pierwszy, drugi boss schemat będzie identyczny, to, to pewnie szybko się znudzi, chyba że jest bardzo krótka, no to wtedy można przejść całą, natomiast nie o to w tej serii chodzi. Chciałem tylko pokazać wam, jak to wygląda. To z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Jutro was zapraszam do kolejnego epickiego przeglądu. Nara.